Dragon Ball to jedna z najważniejszych współczesnych marek mająca olbrzymi wpływ na popkulturę. Niepozorna manga i później anime stały się fenomenem, który otworzył umysły milionów ludzi na japońskie kreskówki. Goku i spółka zawładnęli kulturą masową i Dragon Ball stał się jedną z ikon współczesnych czasów, a przy okazji niezwykle dochodowym biznesem. Jakby tego było mało, przygody kosmity z planety Vegeta przedarły się do gier wideo i przez lata powstało zatrzęsienie produkcji na bazie mangi Akiry Toriyamy. Jedną z najpopularniejszych serii gier o smoczych kulach był cykl Budokai Tenkaichi. Teraz na rynek trafia długo wyczekiwana najnowsza odsłona serii pod tytułem Dragon Ball Sparking Zero. O tym, czy jest to gra godna marki i jej fanów, dowiecie się z recenzji. Startujemy. Dragon Ball Sparking Zero to najnowsza odsłona cyklu bijatyk 3D znanego dotychczas na zachodzie jako Budokai Tenkaichi. Tym razem gra zachowuje swój oryginalny japoński tytuł Sparking i jest swego rodzaju rebootem cyklu, który nie miał nowych odsłon od kilkunastu lat. Teraz bijatyka od Spike Chunsoft przypomina graczom o potędze smoczej serii. Sparking Zero zostało wydane przez speców od gier na bazie anime, czyli Namco Bandai, na PlayStation 5, Xbox Series i komputery osobiste. My graliśmy na konsoli Sony. Sparking Zero, podobnie jak prawie każda gra na bazie legendarnej mangi, opowiada tę samą historię, która w tym przypadku bazuje na wydarzeniach od inwazji Saiyajin z Dragon Ball Z do tego, co dzieje się w Dragon Ball Super. Niestety w kampanii Dragon Ball GT i oryginalna seria zostały pominięte. Fabuła jest zaprezentowana w dość ciekawy sposób. Otóż mamy serię pomniejszych kampanii z perspektywy danej postaci, które składają się w większą całość. Poznajemy więc historię takich postaci jak Goku, Freezer, Gohan, Vegeta czy Goku Black. Każdy z tych bohaterów ma okazję stoczenia swoich największych walk, a całość układa się w dobrze znaną nam historię z anime i mangi. Tryb kampanii sprawdza się nieźle, ale wcześniejsze gry robiły to lepiej. Były bardziej klimatyczne i dokładniejsze. Tutaj wydarzenia przedstawiane są dość chaotycznie i jeśli ktoś dobrze nie zna serii, może pogubić się w chronologii. Dlatego jeśli bardzo zależy nam na fabule, to znacznie lepiej zaopatrzyć się w coś takiego jak Dragon Ball Kakarot. Z kolei jedną bardzo fajną rzeczą, którą robi tryb fabularny Sparking Zero, są alternatywne scenariusze. Podczas pewnych walk możemy doprowadzić do rezultatu innego niż w oryginalnej historii. Wtedy nasza opowieść się zmienia względem kanonu serii. To ciekawy dodatek i zabawa w odkrywanie alternatywnych ścieżek i poznawanie nowych losów postaci sprawia wiele frajdy. Warto jeszcze zwrócić uwagę, że kampania nie należy do najprostszych. Walki potrafią być naprawdę wymagające i znajomość systemów gry często jest niezbędna do tego, by dokonać postępów. Czuć, że tryb fabularny nie jest tutaj zawartością wrzuconą na siłę, pełniącą jedynie tutorial pod zmagania sieciowe.
Sparking Zero to rodzaj bijatyki nazywanej często Arena Fighter. Mowa bowiem o tytule trójwymiarowym, gdzie starcia toczone są na olbrzymich arenach, a nasze postacie mogą się swobodnie po nich poruszać. Do tego wojownicy są w stanie latać i niszczyć otoczenie za pomocą swoich ataków. Rozgrywka wygląda inaczej niż w produkcjach takich jak Tekken czy Soul Calibur i nie dysponujemy tak rozbudowanym systemem walki bazującym na combo. Zamiast tego mamy jeden przycisk do ciosów, jeden do ataków na odległość, unik, blok, przycisk do unoszenia się i opadania. No i jest też przycisk do koncentracji pozwalający ładować ki potrzebne do odpalania ataków specjalnych. Tak wyglądają podstawy, ale w systemie walki jest całkiem sporo głębi, dzięki której Dragon Ball Sparking Zero, choć przystępne dla nowicjuszy, wymaga ustawicznego podnoszenia swoich umiejętności. Same starcia nie trwają zazwyczaj zbyt długo i dzięki atakom specjalnym są bardzo dynamiczne. Po naładowaniu ki odpalamy dobrze znane techniki, takie jak Kamehameha czy Galick Gun i podziwiamy stylowe animacje. Poza trybem kampanii Sparking Zero oferuje również trochę innych opcji. Mamy funkcję turniejów do gry z innymi online i potyczki przy jednej konsoli. Pozwala to otworzyć zawody rozgrywane w trakcie Dragon Ball Z i Dragon Ball Super lub stworzyć własny turniej z wybranymi przez nas zasadami. To całkiem fajny dodatek, który może urozmaicić odrobinę czas spędzony z tym tytułem. Jest też tryb Bonus Battle pozwalający na stoczenie specjalnie przygotowanych przez twórców pojedynków. Dla przykładu mamy tutaj pojedynek pomiędzy Trunksem z przyszłości a Piccolo, znanym u nas też jako Szatan Serduszko. Pojedynki mogą mieć specjalne zasady i poprzedzane są krótkimi scenkami przerywnikowymi. Mamy także możliwość tworzenia własnych bitew i granie w to, co wymyślili inni. Jest to ciekawe urozmaicenie, które pozwala na stworzenie własnych, fantastycznych scenariuszy potyczek swoimi ulubionymi postaciami, do których nie doszło ani w mandze, ani w anime. A jest z czego wybierać, bo Dragon Ball Sparking Zero oferuje nam zatrważającą liczbę ponad 180 wojowników. Oczywiście znaczna część z nich to różne wersje najpopularniejszych postaci. Sam Goku pojawia się chyba z 15 razy w różnych wariantach. Mimo to znalazło się miejsce dla całej masy innych zawodników. Jest bardzo fajny przekrój postaci z Dragon Ball Z, GT, Super, a nawet filmów. Sporo wojowników należy odblokować poprzez postępy w kampanii, sklepik lub system smoczych kul pozwalający przywołać smoka Shenrona, by spełnił nasze życzenie. Ogólnie rzeczy do odblokowania jest całkiem sporo dzięki systemowi kostiumów i drobnego modyfikowania naszych postaci poprzez kapsułki ze specjalnymi właściwościami. Możemy na przykład zaczynać starcia z większą ilością energii ki lub dodawać wzmocnione obrażenia danego typu. W parze z tymi systemami idzie jeszcze poziom naszego profilu i lista zadań do wykonania, za które jesteśmy nagradzani różnymi prezentami. Dzięki temu wszystkiemu Dragon Ball Sparking Zero jest tytułem, który może starczyć na wiele godzin, nawet jeśli nie zdecydujemy się grać online.
Oczywiście, jak przystało na bijatykę, nie mogło zabraknąć opcji gry z innymi. Multiplayer wypada całkiem solidnie, mamy możliwość gry w trybie rankingowym lub zabawę bez wpływu na naszą pozycję w tabeli. Jest trochę opcji ustawiania meczów, możemy zdecydować się na starcia 1 na 1 lub wybrać opcję zespołów, gdzie w walce będziemy przełączać się pomiędzy postaciami. W trybie rankingowym mamy jeszcze limit punktów do wykorzystania dla zespołu, co jest spowodowane tym, że różni bohaterowie mają różną moc. Mamy 15 punktów do podziału, co pozwala wybrać kilka słabszych postaci lub na przykład dwie silniejsze. Sprawia to, że starcia są bardziej różnorodne. Na pracę serwerów oraz ilość graczy nie mogę narzekać. Miałem co prawda trochę problemów ze znalezieniem randomowych partnerów na PlayStation 5 do gry w trybie zwykłych potyczek, ale przy rankingowych potyczkach wszystko przebiegało bez zarzutów. Sporym atutem Dragon Ball Sparking Zero jest to, że gra sprawdza się świetnie jako uczta dla fanów legendarnej mangi i anime, ale też jako produkcja dla osób lubiących w miarę przystępne bijatyki. Jako miłośnik cyklu o smoczych kulach miałem sporo frajdy i co chwilę uderzała mnie fala nostalgii równie mocna co najpotężniejsze ataki bohaterów. Udało się stworzyć coś naprawdę fajnego, co daje olbrzymią frajdę z rozgrywki i jest jedną z najlepszych gier na licencji anime czy mangi w ostatnich latach. W trakcie starć czuć moc wojowników i można się wkręcić w gigantyczne potyczki, do jakich dochodziło w serialu. Do tego alternatywne wersje historii i dodatkowe bitwy są prawdziwym smaczkiem, który jeszcze bardziej zachęca do gry. A wszystko to okraszone zostało udanym systemem walki, który mimo swojej prostoty nie nudzi się tak szybko, jak ma to miejsce w przypadku podobnych produkcji na bazie innych seriali. Sparking Zero zrobiło na mnie naprawdę pozytywne wrażenie, zarówno pod względem treści, jak i jej prezentacji. Pod względem graficznym gra również dowozi i tutaj się powtórzę, że jest to jedna z najlepiej wykonanych i najładniejszych gier na bazie anime, w jakie miałem okazję zagrać. Tytuł prezentuje się obłędnie. Nawet menu gry jest bardzo klimatyczne i opiera się na fajnych animowanych przejściach w klimatach Dragon Ball. Od razu widać różnicę pomiędzy tym tytułem a leniwymi skokami na kasę w stylu chociażby ostatniego Jujutsu Kaisen. Zadbano o sporo detali i smaczków, które sprawiają, że patrzy się na ten tytuł z uśmiechem. Cutscenki to mieszanka bardziej dynamicznych sekwencji i statycznych obrazów opatrzonych dialogami. W wielu scenach możemy się przełączać pomiędzy tradycyjną formą a widokiem z oczu naszej postaci, co tylko pokazuje zaangażowanie twórców w cały projekt. Jeśli chodzi o kwestię audio, to mamy do wyboru oryginalny japoński voice acting oraz angielskie wersje głosów postaci. Nie ma co prawda polskiego lektora z francuskim językiem w tle, więc nie da się w pełni oddać klimatu, jaki lata temu towarzyszył dzieciakom przy oglądaniu Dragon Balla, no ale nie można mieć wszystkiego. Ważne jednak, że to co jest zostało wykonane pierwsza klasa.
Świetną grę aktorską uzupełnia niezwykle klimatyczna muzyka, która także umiejętnie uruchamia drzemiące w fanach marki pokłady nostalgii. Generalnie widać, że każdy aspekt w grze nie został zrobiony po kosztach i nawet w trybie encyklopedii możemy odpalać głosowe komentarze bohaterów na temat różnych postaci. Kwestie techniczne także nie zawodzą. Zresztą niczego innego się nie spodziewałem, bo tradycyjnie mało która z podobnych produkcji jest tak dopracowana jak przygody Goku i spółki. Dragon Ball Sparking Zero, podobnie jak praktycznie wszystkie obecne bijatyki, oferuje nam Season Pass. Już zapowiedziano DLC z nowymi postaciami, które będą pochodzić z filmu Dragon Ball Super Super Hero i najnowszej serii animowanej o podtytule Daima, której premiera zbiega się z momentem wydania Sparking Zero. Według informacji w ten sposób dołączy do gry jeszcze ponad 20 postaci, co sprawi, że w grze będziemy mieli ponad 200 wojowników. Na dzień dzisiejszy nie ma żadnych dodatkowych mikropłatności i jedyne, na co możemy wydać kasę, to DLC z muzyką z anime. Możliwe, że jednak ta sytuacja ulegnie zmianie, zwłaszcza jeśli Sparking Zero okaże się takim sukcesem, jaki się zapowiada. Wtedy liczyłbym się ze znacznie większą liczbą dodatków i mikropłatności. W końcu mowa o Namco Bandai, które lubi ukradkiem aktywować mikropłatności w swoich tytułach po premierze. Jednak śmiało można się będzie bawić bez jakichkolwiek płatnych strojów czy postaci. To, co jest dostępne już na ten moment, w zupełności powinno wystarczyć. Nie ukrywam, że jestem pod wielkim wrażeniem Sparking Zero, ale znajdzie się też kilka rzeczy, do których mogę się przyczepić. Pierwszą z nich jest nieobecność Dragon Ball GT w kampanii. Wiem, dla wielu osób ta seria jest czarną owcą smoczej sagi, ale fajnie byłoby wykorzystać to, że postacie z serialu znajdują się w grze. Drugim przytykiem do trybu fabularnego jest to, że nie wykorzystano potencjału większości postaci. Dużo walk zostaje pominiętych i postacie takie jak Vegeta traktowane są trochę po macoszemu i ich tryb nie jest tak rozbudowany, jak być powinien. Jest też jakiś problem z poziomem trudności gry. Niektóre walki są prawdziwym wyzwaniem i trzeba się przy nich naprawdę napocić, podczas gdy dalsze, potencjalnie trudniejsze starcia są jak bułka z masłem. Zaburza to nieco balans wchodzenia w ten tytuł, gdyż na przykład kampania Goku już na samym początku może sprawić znacznej części graczy spore problemy. Jeszcze za wcześnie, by wszystko na pewno oceniać, ale możliwe, że gra będzie miała problemy z balansem wojowników przez system wzmocnień i niektóre umiejętności. Już teraz jedna z komediowych postaci, Samurai Yajirobe, sieje postrach w grach online przez swoje umiejętności uzdrawiania się praktycznie bez ograniczeń. W przyszłości pewnie trafi się więcej podobnych kwiatków. Wymienione problemy jednak nie przeszkadzają w dobrej zabawie, ale trochę szkoda, że nie wykorzystano w pełni potencjału legendarnej serii.
Dragon Ball Sparking Zero to jedna z najlepszych arenowych bijatyk dostępnych na rynku. Tytuł świetnie się sprawdza i nie przynosi hańby serii, z której się wywodzi. Do tego mamy do czynienia z prawdziwym smakołykiem dla fanów Dragon Balla. Masa postaci, sporo scenariuszy i dodatków, które wyglądają super. Nawet bez gigantycznego przywiązania do mangi i anime można bawić się dobrze. Jest tak dzięki przystępnemu, ale jednocześnie bardzo widowiskowemu systemowi walki i przyjemnej dla oka oprawie graficznej. To naprawdę niezwykle udana pozycja i wzór dla przyszłych gier na bazie anime. Poprzeczka dla konkurencyjnych tytułów została podniesiona bardzo wysoko. Dragon Ball Sparking Zero wypada wyśmienicie i jest tytułem, po który trzeba sięgnąć, jeśli lubi się przygody Goku lub po prostu dobre bijatyki. I to już wszystko w tym materiale. Jeśli Ci się podobał, to nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górze i kliknięciu w dzwoneczek. A, i będziemy wdzięczni za komentarz dla zasięgów lub po prostu jeżeli masz nam coś ciekawego do napisania. Do usłyszenia, cześć.